Zmiana naprzód! Dwójka naprzód.
A była okazja strzelać wcześniej, byłem parę razy na strzelnicy, czy w jakichś programach rozrywkowych, czy właśnie prywatnie, także jakoś się to przejawiało wcześniej w moim życiu. Fajna zajawka, da się mimo wszystko fajnie skoncentrować na broni, na, na pracowaniu właśnie z przyrządami celowniczymi, no i właśnie jakoś to tak działa relaksująco, uspokajająco.
Poza strzelaniem troszkę taktyki, no i przede wszystkim musztra, tak?
Tak, tak, myślę, że ta musztra zdecydowanie najwięcej czasu na, nad nią spędzamy, żeby dobrze tutaj wypaść na, na święcie jednostki, które będzie odbywane w piątek, jak i również na naszej przysiędze. Poza tym były właśnie szkolenie taktyczne na poligonie, troszeczkę tam czołgania w śniegu, akurat pogoda, że tak powiem, była dobra taktycznie, jak się żo- żołnierze śmieją. Do tego troszeczkę skakania przez płot, noszenie partnera rannego, także naprawdę jest różnorodnie.
Ale dla was, dla sportowców to chyba nic takiego trudnego.
Nie, ja myślę, że sam, sam taki wysiłek na powiedzmy polu bitwy czy tam polu szkoleniowym nie jest aż tak super wymagający. Myślę, że oczywiście trzeba być bardzo wysoce sprawnym, aczkolwiek wszystkie te czynności każdy z nas, zarówno kobiety, jak i mężczyźni o różnych masie ciała są w stanie wykonać, także myślę, że dla nas nie jest to jakoś bardzo wygórowany wysiłek. Staramy się to również trenować w wolnym czasie. Te godziny naprawdę służbowe są do dosyć późno, tak po około osiemnastej kończymy dopiero zajęcia, od szóstej rano, także dopiero później mamy czas na treningi. Myślę, że to jest takie kropka nad i pod względem tej aktywności fizycznej w ciągu dnia. Każdą tą wolną chwilę przeznaczamy na te treningi, ale wiadomo, nie jest, jest to tak wysoce jakościowe jak na zgrupowanie, tak? Też nie do końca po to tutaj przyjechaliśmy, przyjechaliśmy, żeby właśnie przeszkolić się pod względem właśnie wojskowym, musztry, a nie żeby tutaj trenować, aczkolwiek no, nie ukrywamy, że do wojska dołączyliśmy, żeby je reprezentować głównie pod względem właśnie sportowym, wysokim poziomie sportowym, no i jednak ten nie możemy zaniedbywać tego treningu.
Czyli ryzyko było, że ten okres szkoleniowy może troszeczkę popsuć wam w tym typowym szkoleniu sportowym, no ale jednak ta chęć wstąpienia do Armii Mistrzów to przeważyła, tak?
Tak, tak, dokładnie. Myślę, że wojsko bardzo duże wsparcie daje najlepszym sportowcom, którym mają szansę się tam dostać. Jednak to jest tylko miesiąc czasu tak naprawdę. Czasami wypadają na miesiąc, dwa miesiące z powodu kontuzji i naprawdę się w ogóle nie trenuje, także myślę, że tutaj nie, nie możemy mówić o skreślaniu całego sezonu przez to, aczkolwiek mówię po prostu, że jest to takie trudniejsze pod względem organizacyjnym, ale da się to zrobić.
Kto namówił pana do Armii Mistrzów? Skąd się pan dowiedział o rekrutacji?
A od byłego sprintera Kamila Masztaka zagadał mnie po pewnym meetingu e, i jakoś tak e, wprowadził mnie w temat e, i Podjąłem tę decyzję.
On też i miał w Tokio kontakt z żołnierzami olimpijczykami.
Cała nasza w zasadzie czołowa sztafeta, tak? Jakub Krzewina, Łukasz Krawczuk, to są wojskowe chłopaki, tak? Oni też byli kursy dłu-, dłu-, o wiele dłuższe, tam ponad trzy miesiące z tego co pamiętam, one trwały, służą w wojsku od wielu lat, także ten temat się naprawdę przejawia od lat, także nie jest, nie jest to dla mnie obce. Też właśnie czy, czy Marcin Lewandowski, Konrad Bukowiecki, także wśród lekko, lekkoatletów naprawdę sporo jest sportowców, którzy do wojska dołączyli i, i je reprezentują. Także tutaj akurat nie było to dla mnie takim zaskoczeniem, rozważałem to jednak, że tak powiem, byłem też bardziej mimo wszystko skupiony na rzeczach uczelnianych, które też są dla mnie priorytetem i chciałbym je tam pozamykać wszystkie.
Mistrzostwa akademickie, uniwersjady też jest spory poziom, ale jeżeli chodzi o rywalizację w wojskowych mistrzostwach świata, to ten poziom też jest bardzo wysoki i niedługo się pan chyba z tym zmierzy.
<laughs> Bardzo bym chciał, właśnie troszeczkę też to była dla mnie motywacja, żeby uczestniczyć w tej imprezie, ponieważ właśnie to, co opowiadali chłopaki ze sztafety na ten temat, to naprawdę są to mistrzostwa organizowane z bardzo dużym takim rozmachem, coś innego, taki troszeczkę inny świat, coś w stylu właśnie takich igrzysk. Powiedzmy, porównałbym to troszeczkę do uniwersjady, gdzie jest to zrobione w formacie igrzysk, mamy różne dyscypliny, ale jednak jest to przeznaczone tylko dla społeczności akademickiej, także tutaj jest to może podobny rozmach, ale znowu dla społeczności takiej militarnej, wojskowej, także nie umiem się doczekać, mam nadzieję, że będę mógł w nich uczestniczyć i reprezentować zgodnie z dumą nasz kraj.